Jaki dzisiaj jest? Gdzie my jesteśmy?
Gliwice?
Gliwice?
Gliwice.
A chyba Gliwice, no Gliwice.
Piast Gliwice.
Z Jagiellonią.
Z Jagiellonią.
No i Piast dokopie Jagiellonii i Jagiellonia nie będzie jeszcze mistrzem. Zobaczycie.
Jestem tutaj specjalnie dla niego, bo oprócz, że graliśmy razem tyle lat, jest mój bardzo dobry kolega.
Gerard came especially for you.
He's a good guy, my old roommate. Good guy, man. Good guy.
Dzień dobry. Pan sędzia będzie sędzią?
Asystentem dzisiaj.
Asystentem, czyli tym z chorągiewkami.
Tak jest.
Proszę powiedzieć, czy dzisiaj mecz taki trudniejszy, bo wynik zadecyduje o mistrzostwie może Polski.
Każdy mecz w Ekstraklasie na tym etapie rozgrywek jest ciekawy. Dzisiaj też szykuje się na pewno interesujące spotkanie.
But you're sad or not?
It's a mixture, really. Sadness, excitement for the future, being grateful. I've managed to live a dream that I wanted to do forever for 17 years as a professional and 19 years full time. So I'm extremely fortunate to have had the career I've had, and look, I'm happy. I'm very happy to finish here in Piast, and my family have come over from London. Without my family and the people closest to me, there's no chance that I would ever be here or had the career that I've had. We've been through a roller coaster of a career together. It's nice to have them here.
Dzień dobry.
Dobry. We had my two children were here, but my
Cześć, dzisiaj będziesz wyprowadzała tatę?
Nie, nie ja.
Dobrze, będziesz wyprowadzała tatę?
Mama dzisiaj będzie płakać, nie? Ze wzruszenia.
Dlaczego?
No bo to takie wzruszające momenty, jak będę widziała takie rzeczy, że chłopcy wyprowadzają tatę.
Dobra.
Oj, Mimi!
You are happy. I saw your post on Facebook. Tell me, finally, or you are a little bit sad?
Yes, how are you? Very sad, but also very happy. We're very proud of him. He did good, didn't he?
Yeah.
Yes. And we've got very special memories of Piast.
Okay.
I am Tom's father-in-law, and he has been exceptional. He loves Piast. We came when they won the Premiership, and we had a fantastic time then, and we watched the results back in England every week.
Ale kibic dziwny. Gdzie jest Nemo?
Nie ma.
To jest Nemo przecież.
To rybka mini mini.
Okej, będę już widział. Dlaczego Tomek Mokwa?
Ponieważ ja gram z tym samym numerem i na tej samej pozycji i no najbliżej mi do tego zawodnika i wiadomo, cenię każdego zawodnika i tak samo go lubię, ale no wybrałam akurat niego.
Dawaj, dobra rozgrzewka, ej!
Grasz dzisiaj?
Niestety nie.
Bo ty na rowerze teraz jeździsz.
Kurczę, wszystko robię.
Rozumiesz, co czuje Tom?
Bardzo, bardzo.
Co czuje Tom?
Nie.
Co czuje taki zawodnik wtedy?
Na pewno dziwnie się czuję, bo ani zadowolony, ani zły, taki... No, jest teraz w innej planecie, wiesz? Inny świat teraz, ten Toma. Jestem tutaj specjalnie na niego, bo oprócz, że graliśmy razem no, tyle lat, jest mój bardzo dobry kolega. I musiałem tutaj być.
Zaliczył pan wszystkie mecze?
Dziękuję, dziękuję. Wszystkie wyjazdowe w telewizji, wszystkie.
Gratulacje. Tutaj wszystkie.
Tak.
Co czuje mama, kiedy syn ma taką karierę?
Emocje, wzruszenie, duma.
Jakie najlepsze wspomnienie pani ma z Piasta Gliwice?
Jak zdobył Króla Strzelców.
Tutaj w Piaście?
Tak.
Okej. Co Kamil mówi o Piaście Gliwice i tej karierze?
Gdyby Piast mu się nie podobał, to nie przyjdzie z powrotem do Piasta, prawda? Po Kopenhadze, nie?
Co możemy Kamilowi życzyć teraz?
No, dalszych
Dalszy. On nigdy nie jest skromny, nigdy nie lubi mówić za dużo o sobie. Taki zawsze był? Cześć brat.
Tak,
Powiedz mi, jakie wspomnienie Kamila najbardziej tu z Okrzei pamiętasz?
Na pewno ten król strzelców. To była taka niesamowita historia.
Król strzelców. Też wtedy jak 4 bramki strzelił, pamiętasz?
Tak, z Bełchatowem. Bardzo dobrze pamiętam.
Powiedz mi, co byś chciał mu przekazać? Jesteś dumny?
Że jestem z niego bardzo dumny.
Dlaczego?
Że zrobił tak wielką karierę.
A Gliwice, myślisz, będą ważne w jego sercu?
Na pewno. Przez całe życie będzie o nich pamiętać.
A ty grasz w piłkę?
Tak, gram w piłkę.
Będziesz lepszy?
Mam taką nadzieję.
Dziękuję. Zawsze pani była z mężem tutaj na stadionie?
Zawsze.
Dobra, jakim Kamil? Co Kamil mówi w ogóle o Piaście Gliwice zawsze?
Że to jest jego ukochany klub, zawsze go będzie miał w sercu.
Dlaczego?
No bo to jest jego pierwszy i ostatni.
Były 3 punkty, a jest jeden.
Jeszcze nie wiadomo.
Jeszcze nie wiadomo, ale jest dobrze.
Ja myślałem, że ja tam zemdleję, kurde, po tej bramce dla nas. To jest szaleństwo.
Zależy wam.
O Jezu. Tylko mam nadzieję, że tym razem dowieziemy ten remis do końca.
Tego mistrza trzeba sobie wyszarpać na boisku.
Tak, zgadza się. Czy mistrza trzeba wyszarpać? Łatwo nigdy nie ma. Piastowi cóż. Bardzo dziękujemy za gościnę, naprawdę super temat. I co? I przede wszystkim, przepraszam, że nie patrzę w obiektyw, ale patrzę, co się dzieje na boisku. Co? No życzę Piastowi, że no co, fajnie będzie z wami się zobaczyć w przyszłym sezonie.
Dziękujemy za piękne przyjęcie w Gliwicach. Wszystko było naprawdę zajebiście. Zapraszamy do nas na Podlasie. Na Białymstoku.
Shame we didn't win the game, but for me personally, it was nice to get some minutes.
Gerard came especially for you.
He's a good guy, my old roommate. Good guy, man. Good guy.
Thank you. To naprawdę już koniec?
Tak.
Co ty czujesz teraz? Co będziesz pamiętał?
Będę pamiętał <clears throat> bardzo dobry okres tutaj w Gliwicach na 5 lat. Tutaj z naprawdę super ludźmi, czy w klubie, czy mimo klubu. Tutaj wychowaliśmy dzieci, urodziła się tutaj córka i mogę tak powiedzieć, że tutaj jest taki nasz drugi dom, bo zawsze jak my tutaj wracali z całą rodziną, to byliśmy jak doma, jak domu. Dziękuję.
Dziękuję za wszystko I wracaj do nas często.
Ja dziękuję. Dzięki, dzięki, dziękuję.
Powiedz mi coś na koniec. Jak było dzisiaj?
Dobrze, dobra zabawa. Hej! Zdążyliście, chodźcie. Moja ekipa przyjechała.
Ale wszystko twoje?
Wszystko z mojej rodziny, także miałem dosyć mocny doping dzisiaj.
Patrzę.
Too many words, no words, speechless. That's it.
Thank you very much.
Sorry, yeah?
No ale taki mecz był też z Jagiellonią 2-1, kiedy my walczyliśmy o mistrza, nie?
Szkoda, bo to końcówka meczu i się nie udało wygrać, ale 1-1 też wiadomo, trzeba szanować punkt.
Dziękuję. Zadowolony z bramki?
Tak, no szkoda, że się nie udało wygrać.
Następnym razem. Dziękuję, Mike.